Tnij chleb na kromki i smaż na oleju roślinnym 7 minut z jednej strony. Smaż z drugiej strony przez 15 minut. Ułóż kromki chleba na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Spryskaj dwa pomidory wodą. Pokrój pomidory w drobną kostkę. Dodaj kilka plasterków drobno pokrojonej szynki. Mozzarella starta na tarce. Spryskaj pietruszkę wodą. Osusz ręcznikami papierowymi i drobno posiekaj. Rozbij jajka do kubka blendera. Dopraw solą. Wyciśnij sok z cytryny. Wlej mleko. Oliwa z oliwek. Zmiksuj sos, aż stanie się kremowy. Dodaj sos do miski i wymieszaj. Nałóż nadzienie na chleb. Piecz przez 25 minut. Pokrój masło na kawałki. Rozpuść w rondlu. Dodaj mąkę. Ciągle mieszając, wlej mleko. Dodaj starty ser cheddar. Dopraw solą, czarny pieprz, kurkuma, papryka słodka, gałka muszkatołowa. Wymieszaj trzepaczką. Ciesz się tą przekąską pełną smaku i aromatów.